Witam Was w kolejnym reworku, a mianowicie rework Crusa. Tutaj też się parę rzeczy zmieniło. Myślę, że w miarę przyjemnych. Crus całkiem teraz będzie fajny do gry. I lecimy ze spacją. Po pierwsze, spacja jest obszarowa, dlatego zaprezentuję Wam to. Jak widzimy, bije obszarowo. I zmniejszony ma czas działania troszeczkę, bo wcześniej było 0,3, teraz jest 0,2, co sprawia, że Crusem da się normalnie stepować bez zawieszeń. Jako tako na samej spacji tego nie widać aż tak mocno, no bo to jest mimo wszystko 0,1, ale to jest wystarczająco, żeby Crus się nie zawieszał co któryś tam atak. Następnie święta strzała. Tutaj skill jest na dwa pola i została zwiększona szansa na magiczne światło. Także też całkiem przyjemnie, bardzo ładny obszar. Trzykrotny atak. Tutaj taka zmiana zaszła, że cooldown jest chyba mniejszy, nie jestem pewien. I dodatkowo dali nam prawdopodobieństwo zadania ciosu krytycznego zostaje zwiększone o 30%. Czyli wygląda to tak. Jakiś naplet mi się tutaj wkleił w film. Święty oddech, tutaj się zupełnie nic nie zmieniło. Czyli rzucamy i moby mają debuffa. Święty żywioł, modlitwa ataku i modlitwa obrony. Tutaj w sumie wszystkie te buffy od razu zaprezentuję, bo całkiem zabawne to jest. A mianowicie cast time wszystkich jest zmniejszony do 0,0. Tak więc wszystkie skille są rzucane bardzo ładnie i healek też jest od razu rzucany z automatu. Natomiast leciutką zwiechę łapie, jak się rzuca te buffy, natomiast tak czy inaczej i tak bardzo szybko się rzucają. Także ładowanie. Święty żywioł. Tutaj zaszły takie zmiany, że czas regeneracji został zmniejszony do 50 sekund. I dodatkowo Ładowanie troszeczkę straciło na obrażeniach. Pierwsze ładowanie ma siłę ataku o 10%, wcześniej było tak samo, natomiast czas trwania był chyba troszeczkę krótszy. Drugie potrójne, wszystkie siły ataku zwiększono o 20%, czyli zmniejszyli o 10% i cooldown został taki sam, znaczy cooldown, czas trwania. I trzecie ładowanie, czas trwania zmniejszony do 10 sekund, wszystkie siły ataku zostają zwiększone o 30%, czyli tutaj mamy nerf o 20% aż. Natomiast łącznie całość trwa 45 sekund, więc czas między skończeniem ładowania się a ponownym włączeniem to jest 5 sekund. Natomiast doszła taka zmiana, że czas regeneracji tego efektu nie może zostać skrócony, czyli żadne laureny, żadne karno, nic nie może nam skrócić ładowania. Następnie heal. Heal jest dosyć mocny ogólnie. Znaczy, po pierwsze, czas regeneracji został zwiększony do 20 sekund. To jest akurat nerf. Natomiast ten nerf jest w miarę w jakiś sposób sensowny, gdyż po pierwsze, oprócz tego, że regenerujemy swoje życie za poziom gracza razy 25, to jeszcze doszło przywracanie 10% maksymalnego PZ. I to działa zarówno na sojusznika, jak i na nas. Efektu czasu tego nie możemy skrócić niczym. Natomiast jest to bardzo silne i w przypadku takich PvP, jak na przykład mają 80 AW levele, gdzie taki crus ma około 120 KHP czy tam 110, no to uleczymy się za jakieś 14-15 KHP, to jest bardzo dużo jak na wojownika. Dalej mamy Święty Krzyż. Tutaj zmiana weszła taka, że po pierwsze czas regeneracji został znacząco zmieniony, bo do 15 sekund. Po drugie, obszar skilla jest w obrębie dwóch pól, wcześniej to był określony obszar. No i dodatkowo dali tutaj, że z prawdopodobieństwem 30% powoduje szok. Całkiem fajnie. Wzrastająca tarcza, tutaj też lekkie zmiany weszły. A mianowicie wcześniej ta tarcza dawała nam antykryt. Teraz mamy taki bufek na 10 sekund. Z prawdopodobieństwem 100% opiera się wymuszonym ruchom. Wszyscy sojusznicy w obrębie trzech pól otrzymują co 1,5 sekundy święta zbroja. Doznane obrażenia zostają zmniejszone o 15%. Odporność na wszystkie żywioły zostaje zwiększona o 10%. Zmniejsza siłę ataków PvP o 10%.
I ta święta zbroja <clears throat> to jest efekt tylko na naszych sojuszników i gdy stoją blisko nas, to dostają buffa z prawdopodobieństwem 100% opiera się wymuszonym ruchom, doznane obrażenia zostają zmniejszone o 30% i odporność na wszystkie żywioły zostaje zwiększona o 15%. Także tak to wygląda. Ja sobie z tym teraz biegam. Ten chłop tutaj dostaje to na pasku. Ja mu to cały czas odnawiam, póki przy nim stoję. Modlitwa obrony i ataku. Widzieliście, jak wygląda kastowanie. Z dodatkowych zmian tutaj mamy <clears throat> modlitwa ataku ogólnie została leciutko bardzo zmieniona, gdyż poziom ataku był wcześniej zwiększony o 2, teraz jest o 1. A to jest głównie ze względu na to, że chcą wprowadzić holkę do gry i chcą, żeby brano jednocześnie i Crusa, i holkę na rajdy. Modlitwa obrony została kompletnie niezmieniona, jeśli chodzi o buffa. Został taki, jaki jest. I tyle. No tyle, tylko że zdecydowanie szybciej się kastuje. Bardzo fajnie to wygląda. I ostatni skill, skoncentrowana moc, ultimate. Tutaj zaszła tylko taka zmiana, że dodali brak kary przy ataku długodystansowym ze zbyt bliska. Co to oznacza? To oznacza, że jeśli będziemy stali przy przeciwniku na zasięgu dwóch kratek, tak zresztą tutaj jest napisane, w ostatniej, sorry, nie tutaj, tutaj, w ostatnich dwóch linijkach, jeśli przeciwnik znajduje się w obrębie dwóch pól, odniesie 70% obrażeń. Teraz na Crusie, jak użyjemy lasta z bardzo bliskiej odległości, to nie będzie już zmniejszonych obrażeń. A sam last wygląda tak, jak wyglądał, nic się tutaj nie zmienia. I tyle, w zasadzie koniec. Także takie zmiany. Crus dostał niedużo zmian, natomiast są to dosyć przyjemne zmiany, jeśli chodzi o samą rozgrywkę. Będzie na pewno przyjemny na rajdy. Być może nawet będzie się nim fajnie expiło dzięki obszarowej spacji, dzięki temu, że tutaj ten skill również dostał dosyć fajny obszar, bo dwa pola to nie jest mało. Święty Krzyż również, dwa pola. Do PvP jeszcze nie wiem, jak się sprawdzi. Mam dosyć mieszane uczucia, gdyż Ład dostało nerfy, natomiast sama spacja, jak i ten heal wydają się dosyć silne i wydaje mi się, że trzeba poczekać na to, aż po prostu przetestują to jacyś wojownicy.
A ja dzisiaj kończę. To by było tyle, jeśli chodzi o Crusa. Dzięki za obejrzenie i do zobaczenia.